Od kiedy jeździsz na pitbike'ach?
Jakoś od maja tego roku, pierwszy rok na pitbike'ach.
No, ta pandemia trochę pokrzyżowała plany treningowe, co?
Tak, ale w sumie u nas tam, gdzie jeździliśmy z kumplami, bo kupiliśmy w parę pitbike'ów, to nie przeszkadzało nam to w każdym razie, bo też było mało osób, mogliśmy sobie pozwolić na więcej, nie? Jeżeli chodzi o zawody, no to tak, to trochę to pokrzyżowało plany.
A gdzie trenujecie?
My jeździmy w obrębie Głogowa, tam gdzieś Polkowice, w Dobromilu jeździliśmy tam u pana Darka Przybysza, także tak trochę po omacku, nie? Szukamy torów jeszcze.
A znasz ten tor w Głażewie?
Nie, jestem tutaj pierwszy raz i na tym treningu kwalifikacyjnym i wolnym byłem tu w ogóle pierwszy raz w życiu, nie? Także
I jak oceniasz nitkę? Który moment toru jest najtrudniejszy?
dla mnie szczerze eski sprawiają póki co problem. Tak samo tutaj mi podpowiedział kolega, że właśnie przy tych eskach gdzieś się trochę gubię i to będzie trzeba na pewno poprawić, nie?
A jak oceniasz konkurencję? Przyjrzałeś się już na treningach, jak jeżdżą?
No w zasadzie dzisiaj <laughs> i no jest duża konkurencja, nie ma co mówić, ale zobaczymy. Mówię, jestem pierwszy raz i zobaczymy, jak pójdzie, nie?
Jak oceniasz organizację całego wydarzenia?
Super. Dla mnie no, jestem pierwszy raz w ogóle na takich zawodach motocrossowych, cross country i uważam, że jest świetnie, nie? Ta cała atmosfera, otoczka jest naprawdę elegancka.